Dzisiejszy odcinek, kochani, będzie drastyczny, więc jeżeli nie masz skończonych osiemnastu lat, to go nie oglądaj. Jeżeli jednak to robisz, to robisz to na własną odpowiedzialność. Nie sądziłem, że kiedykolwiek to powiem, ale mówię to. Zabijajcie. A ci, którzy należą do Chrystusa Jezusa, ukrzyżowali ciało swoje z jego namiętnościami i pożądaniami. Żeby żyć wiecznie, trzeba umrzeć, a żeby żyć duchowo, trzeba zabić. Trzeba zabić w sobie to, co jest, kochani, przyziemne. To, co nas właśnie ściąga w dół, to, co nam nie pozwala żyć w sposób duchowy. Przykład. Jest małżeństwo. Siedzą sobie przed telewizorem, wieczór. Żona pragnie oglądać jakąś taką komedię romantyczną, serial miłosny. Mąż pragnie oglądać mecz. Żonie nie jest to za bardzo na rękę, mężowi nie jest to na rękę, żeby oglądać jakieś tutaj romanse. No i w tym momencie żona rezygnuje dla męża ze swojej chęci oglądania tej romantyki i ogląda z mężem mecz. Czyli można powiedzieć, że ona musi zabić w sobie tą chęć, którą ma do oglądania, zabić, ale ze względu właśnie na swojego męża, czyli ze względu na jego dobro. I wówczas, kiedy ona to zrobi, to jest to postępowanie w sposób duchowy. Jeżeli nie robi tego dla świętego spokoju, bo dla świętego spokoju to też jest postawa taka bardzo cielesna, ale jeżeli robi to właśnie ze względu na swojego męża, ze względu na to, żeby sprawić mu przyjemność, radość, to super. Tak samo mąż. Jeżeli rezygnuje z meczu, gratuluję, jeżeli są tacy panowie, jeżeli rezygnuje właśnie ze względu na to, żeby żonie sprawić radość, to jest ekstra. To jest w tym momencie postępowanie w sposób duchowy, niecielesny. Mm, dieta. Na przykład niektórzy z was może podjęli się po prostu diety i zobacz, zabijasz w sobie chęć, chęć zjedzenia czegoś słodkiego, chęć zjedzenia dużo yy, i idziesz za tym, można powiedzieć, co jest bardziej duchowe. Idziesz yy, powyżej swoich pożądań, idziesz powyżej swoich namiętności, powyżej swoich takich pragnień. Czyli rozumowo wiesz, że, że tego chcesz i za tym idziesz.
No i jest to, jest to postępowanie w sposób duchowy. I kochani, myślę, że jasne jest to, że właśnie to zabijanie w nas tych różnych cielesnych rzeczy, przyziemnych rzeczy, to zabijanie, odcinanie jest bardzo trudne. Dlatego Pan Jezus mówi, że wasze ciała zostały ukrzyżowane wraz z Jego namiętnościami i pożądaniami. Ukrzyżowane. I kochani, proces ukrzyżowania jest bardzo bolesny. To była najcięższa kara, najbardziej bolesna, jeżeli chodzi o czasy, w których Pan Jezus żył. No bo zobaczcie, ciało człowieka przybijają do kawałka drewna, przybijają do krzyża, to jest śmiertelny ból i ten człowiek odchodzi właśnie w takim konaniu. I dlatego, kiedy my rezygnujemy z siebie, rezygnujemy z tych rzeczy przyziemnych, nie wiem, zaszczyty, ten cały katalog, który po prostu został wymieniony, teraz jest wyświetlony, kiedy my z tego rezygnujemy, to to nie jest tak. Nie jest nam łatwo. Nam naprawdę ciężko czasami zrezygnować właśnie z meczu, ciężko zrezygnować z czegoś do zjedzenia, nie mówiąc już po prostu o tych y, jakichś wielkich rzeczach, nie? Kiedy jest jakaś taka niezgoda, zazdrość, nienawiść, rezygnacja z tego wymaga po prostu bólu. Ale to prowadzi nas do wolności. To nam pozwala później w pełni oddychać. Wy zatem, bracia, powołani zostaliście do wolności. Tylko nie bierzcie tej wolności jako zachęty do hołdowania ciału. Wręcz przeciwnie. Uwaga, miłością ożywieni, służcie sobie wzajemnie. Czyli kiedy ty potrafisz zabijać w sobie to, co przyziemne, to to prowadzi cię do służby. Taki był Jezus. Jezus zabijał przyziemne rzeczy właśnie po to, żeby służyć innym, żeby wychodzić do nich, obmywał im nogi, służył im, był przy nich. To jest to, czyli wolność pomaga nam po prostu służyć i umiejętność rezygnacji z siebie, tak to drastycznie po prostu nazwę, zabijaniem. Także kochani, zabijajcie, więc rezygnujcie z siebie, często dla innych, niech to będzie takie też serca płynące, bo tylko wtedy to ma znaczenie duchowe, w przeciwnym wypadku to jest tylko święty spokój. I na drogę właśnie odchodzenia od przyziemności, a wybierania tego, co duchowe, błogosławię was, kochani, serca, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Wznoszę swe oczy ku górom, skąd przyjdzie mi pomoc.